Dzień dziesiąty, wieczór. Mateusz pięć, dwadzieścia siedem do trzydzieści dwa. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż? A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli kto chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Rozważanie. Panie Jezu, w tej materii nie luzujesz obyczajów w imię miłości. Pokazujesz głębsze podłoże cudzołóstwa. Pokazujesz pożądliwość i nazywasz ją grzechem. Zakazujesz listów rozwodowych i nie jesteś dwuznaczny. Jezu, Ty wiesz, że grzech cudzołóstwa rodzi się w duszy przez pożądliwość oczu i rozbudzanie zmysłów. A jednak czystość jest możliwa i piękna i rodzi wspaniałe owoce, tak jak w życiu Józefa, Maryi i Twoim. Serce czyste stwórz we mnie, Boże. Rachunek sumienia. Dziękuję Ci, Ojcze miłosierny, za pragnienie miłości w naszych sercach. Dziękuję za dar płodności. Dziękuję za miłość małżeńską i za miłość czystych serc oddanych tylko Tobie. Przepraszam Cię, Panie Jezu, że często bardziej cenię pożądliwość niż wierność ślubom. Przepraszam za brak zdecydowanego mówienia nie, za kompromisy ze złem.
Czy żyjesz w czystości odpowiedniej dla Twojego powołania przedmałżeńskiego, małżeńskiego, zakonnego, kapłańskiego, samotnego? Czy unikasz wszystkiego, co ma choćby pozór złego? Czy zdecydowanie odcinasz się od źródeł, przez które wchodzi w Twoje życie nieczystość seksualna? Programy, gazety, książki, portale internetowe, rozmowy, spotkania. Proszę Cię, Duchu Święty, napełnij moje serce czystą i ofiarną miłością. Niech moje oczy będą czyste i miłosierne. Niech moje słowa będą czyste i miłosierne. Niech moje czyny będą czyste i miłosierne. Serce czyste stwórz we mnie, Duchu Święty Boże, i odnów we mnie ducha wiernego i niezwyciężonego. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham Was. Ratujcie duszę. Święta Maryjo, pokorna służebnico Pana, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami.